Hej siemanko widzowie, z tej strony Kondziuwa i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. W dniu dzisiejszym dokończymy projekt, który niedawno rozpoczęliśmy, chyba wiecie już, o czym mowa. Chodzi tu oczywiście o ogromny beacon, który pewnie już widać było naprawdę z daleka, z tej wieży widokowej, z której mogliśmy go podziwiać. Moi drodzy, kto jeszcze nie wie, to naprawdę polecam nadrobić zaległości i nie oglądać tego filmu, bo jakby nie będziecie wtajemniczeni, nie będziecie wiedzieć, o co chodzi, a my tutaj naprawdę robimy już grube projekty, więc jeśli ktoś nie wie, odsyłam do wcześniejszych filmów, do wcześniejszych materiałów, bo tam naprawdę sporo się działo. Jak sami wiecie, rozpoczęliśmy budowę bacona. Dokładnie tak. Dlaczego? Chcemy tutaj zrobić ogromne farmy. Farmy, nie wiem, sugarcane'a, ziemniaków, pszenicy, wszystkiego, co możemy sprzedawać naszym villagerom. Ale niestety pojawił się pewien problem, bo okazało się, że bloków nam zabrakło, a żeby stworzyć bacon na Haste dwa, czyli taki, na który nam zależało, potrzeba tych bloków aż dwa staki i trzydzieści sześć. Ale ja poza odcinkami nie próżnuję i udało mi się zebrać taką ilość bloków. To jest już ilość, która wystarczy nam do stworzenia full bacona. Jeśli bylibyście ciekawi, jak ten proces przebiegał, nie, niestety nie mam go nagranego. Jest to już kwestia tylko i wyłącznie tego, czy wy mi uwierzycie, czy też nie. Głównie tradowałem z wieśniakami, było naprawdę tego, tych trade'ów sporo. Stąd też mam troszeczkę bloków emeraldów, ale także byłem dzisiaj kopać i wykopałem mnóstwo żelaza, mnóstwo złota. Miałem też tego troszeczkę wszystkiego w magazynie, no i zebrało się naprawdę, wiecie, ciekawa ilość. Za chwileczkę rozłożymy wszystkie te bloki i sprawdzimy, czy to faktycznie wystarczy. Ok, a więc na początku musimy dokończyć jeszcze tą dolną warstwę, o której ja totalnie zapomniałem, więc lecimy z tematem, dokończymy ją. Ja serio się boję, że tych bloków nam może, wiecie, jeszcze zabraknąć. Nie chciałem jakby wszystkiego wykorzystywać, e, wszystkiego, całego, wiecie, wszystkich diamentów i tak dalej, no bo jednak wiem, że są to bardzo potrzebne e, i te bardzo potrzebne surowce, ale wiedziałem, że jeśli ten projekt ma być gotowy, to musimy to zrobić, musimy się poświęcić, musimy poświęcić jakby coś dla czegoś, a to się nam potem spłaci. I dobra, moi drodzy, nie myliłem się, wystarczyło, naprawdę starczyło wszystko, przynajmniej mam taką nadzieję, że wiecie, gdzieś tam w środku nie ma jakiejś pustej przestrzeni, bo ten blok musi być, e, przepraszam, ten bacon musi być w całości wypełniony. Za chwileczkę sobie to sprawdzimy, spróbujemy osiągnąć na tym baconie efekt haste'a dwójeczki. Zrobimy to dokładnie teraz, bo serio ten haste dwa dałby nam naprawdę mega, mega dużo. Dobra, jestem w szoku. Sami widzicie, moi drodzy, mamy haste'a dwójeczkę, udało się to osiągnąć. Ktoś z was może się spytać, ale po co haste dwa, po co haste jeden, po co w ogóle to wszystko? Moi drodzy, teraz jeszcze fizycznie nie będzie widać efektów tego wszystkiego. O co chodzi? Jeśli mamy haste dwa i kilof z efektywnością pięć, to wykopywanie bloków stone'a wygląda mniej więcej tak, że każdy taki ruch, jak teraz robię, to wszystkie te, cały ten stone jakby dookoła znika, dosłownie on się niszczy calutki. Teraz to kopanie jest znacznie przyspieszone, ale ono nie wygląda tak efektywnie, jak chciałem, dlatego że nie mamy na kilofie efektywności pięć. Ale spokojna głowa, moi widzowie, jeśli liczyliście, że tak to zostawię, no to jesteście w grubym błędzie. Przed odcinkiem przygotowałem sobie w magazynie już cały e, diamentowy kilof Zostawiłem troszeczkę tych diamentów, bo wiedziałem, że potem może ich zabraknąć. Czekajcie, gdzie go tutaj miałem? Dobra, moje niedopatrzenie, miałem go cały czas w ekwipunku. W każdym razie pójdziemy sobie teraz do enchantu i postaramy się stworzyć taki kilof, który da nam, wiecie, on może być byle jaki, ale byle tylko miał efficiency cztery. Serio, to jest dla mnie bardzo, bardzo ważne, żebyśmy po połączeniu z tym kilofem w końcu otrzymali efficiency pięć. Mam także bardzo dużo levela, bo tak jak wam powiedziałem, tradowałem mnóstwo z villagerami i zobaczmy teraz, co z tego wyjdzie. Jest efficiency trzy. No i moi drodzy, to nie jest najlepsza opcja. Postanowiłem, że najlogiczniej będzie stworzenie drewnianego kilofa i po prostu zmienienie enchantu, czyli weźmiemy sobie, nie wiem, tutaj wiecie, najniższy. Ej, czekajcie! Na drewnianym kilofie mamy efficiency cztery, a na diamentowym efficiency trzy. Co nie zmienia faktu, że i tak enchant zmienimy, weźmiemy już ten drewniany kilof Unbreaking jeden, już naprawdę yy, jakby nie przejmujemy się tym i zobaczymy, co będzie teraz. Straciliśmy jeden level, ale serio wydaje mi się, że to było warte poświęcenia. Yy, ten jeden level i zobaczymy, co teraz mamy. Mamy fortunkę dwa. Znowu to samo, bierzemy drewniany kilof, e, bierzemy lapis, tracimy kolejny level, ale serio mamy tych leveli aż trzydzieści cztery, więc dzisiaj mi jakoś bardzo nie żal. Disenchantujemy i szukamy kolejnej dobrej oferty i mamy Efficiency cztery nareszcie. Myślę, że nie ma się nad czym zastanawiać, bierzemy to od razu, zobaczymy, co nam wleciało. Ej, wleciał nam Silk Touch. O kurde. Dobra, ja się przestraszyłem, ale brat mi szybciutko uświadomił, że oczywiście ten Silk Touch zniknie, bo czajcie, jakby ja się bałem, yy, że będziemy mieli Kill of Efficiency pięć, Unbreaking trzy, Mending, ale byłby Silk Touch i tak byśmy mieli, gdybym zrobił w taki sposób, czajcie, i wtedy byłoby to, byłaby to naprawdę istna tragedia. Na razie możemy to zrobić w taki sposób i wydaje mi się, że jest to naprawdę świetna opcja. Moi drodzy, mamy także opcję nazwania tego kilofa. E, jakby ja tego nie zrobię, ale możecie to zrobić wy, więc koniecznie piszcie w komentarzu, jaką macie propozycję, ja jedną wybiorę i w kolejnym odcinku po prostu ten kilof nazwę. I teraz, moi drodzy, ja serio mam zagwozdkę, bo ja się bardzo obawiam tego, że wiecie, że nie będzie to działało, że ten Efficiency pięć i plus Haste dwa to nie wypali i wtedy ja bym był tak wkurzony, bo gdybyście wiedzieli, ile ja dzisiaj poświęciłem czas przed odcinkiem, jak powiem dwie godziny, to nie przesadzę, naprawdę. Tutaj mamy jeszcze pana szkieleta, który jest naszym najmniejszym zmartwieniem w sytuacji. Mamy najlepszy kilof w grze. Mamy najlepszy. W ogóle kilof z Silk Touchem też by się przydał, wiecie, do Stone'a w przyszłości czy coś takiego, ale jakby ten kilof, jeśli uda się to, co chcę zrobić, to ten projekt pójdzie naprawdę do przodu. Będzie to gigantyczny progres w ogóle ostatnich tygodni, bo my się naprawdę od tygodnia zajmujemy tym projektem i jakby serio, wiecie, villagerami zajmujemy się już trzy tygodnie, nie wiem, miesiąc, a jakby to wszystko jest związane z villagerami. Wielki test, nie będę was trzymał w niepewności, siebie zresztą też lecimy z tematem trzy, dwa, jeden, czy się uda? Jest! Moi drodzy, to jest to, o co mi chodziło.
Ej, serio, ja sam nie wiem, czego się bałem, bo z jednej strony wiedziałem, że to po prostu musi działać, czaić, jakby nie było opcji, żeby to nie działało. Z drugiej strony się obawiałem, dla tych, którzy jeszcze nie do końca wiedzą, o co chodzi. Moi drodzy, mamy tutaj ogromną górę. I teraz nie będziemy kopać oczywiście w tą stronę, no bo tutaj to będziemy dosyć szybko dotarli, wiecie, do tych schodków, które prowadzą nam do krówek, do owiec i tak dalej. Ale będzie tutaj wejście i będziemy kopać w stronę prawą. Oczywiście tutaj w lewo możemy sobie na przykład zrobić jakąś, nie wiem, mini magazyn, no nie? Tutaj będziemy chować te rzeczy, czy jakąś, czy no po prostu coś w tym stylu, jakieś małe pomieszczonko, ale głównie wszystko będzie się brało tutaj. To wszystko, co widzicie tutaj, będzie oczywiście rozwalane, przerabiane na farmę. Tutaj prawdopodobnie jeszcze poziom niżej będziemy kopać, może dwa poziomy niżej, no bo jednak, żeby sugarcane rósł i tak dalej, no to wszystko potrzebuje miejsca. Ale jakbyście wiedzieli, jak się teraz cieszę, serio, to jest nie do opisania. Ponadto nie powiedziałem wam jeszcze o jednej e, ważnej kwestii. Przed odcinkiem sprowadziłem tutaj dwóch nowych ziomeczków. Jest to oczywiście Mason, którą możemy sprzedawać glinę, Stone'a, a Stone'a będziemy mieli teraz e, naprawdę pod dostatkiem. Oraz kartografer, któremu możemy dawać na przykład papier, na przykład yy, też, wiecie, szybki, to nie jest szkło, tylko te szyby. Musimy tutaj sprowadzić jeszcze trzech bibliotekarzy, ale ja myślę, że to nie będzie problemu, no bo tutaj naprawdę mamy sporą, sporą gromadkę villagerów. Korzystając z okazji, moi drodzy, że tutaj odcinek troszeczkę krótko dzisiaj wyszedł, ale naprawdę, wiecie, krótko, ale tutaj po prostu materiału nie musi być wiele. Jeśli ktoś jest od początku, to ktoś naprawdę wiecie, co dla mnie znaczy to, co dzisiaj udało się osiągnąć. Do hełmu chciałbym dzisiaj ewidentnie dodać mending, bo naprawdę ten hełm już za chwileczkę padnie. To samo do butów. Yy, Chciałbym tutaj dodać mending. Oczywiście nie będę robił tych części jeszcze netherite'owych, mimo że mam taką możliwość, tak samo jak kilof czy miecz. Mogę zrobić netherite'ów, mam aż osiemnaście netherite scrapów, co w połączeniu ze złotem da nam aż cztery sztabki. Ale wydaje mi się, że jest to kwestia na inny odcinek. Za dzisiaj wam bardzo serdecznie dziękuję. To, co dzisiaj się udało osiągnąć, jest nie do opisania w słowach. Ja się bardzo cieszę, że mamy najlepszy kilof w grze, bo tak sobie to można powiedzieć. Prawie całą zbrojkę cztery trzy z mendingiem, tak w ogóle tutaj tylko na budkach brakuje nam unbreakingu, jakichś tam drobnych dodatków na hełm. Z mojej strony dzisiaj to wszystko. Villagerowie także idą do przodu, wieża widokowa, dzisiaj my tam zaczęli odcinek, więc może tam też go skończymy. Panorama naszego małego miasteczka może jakaś przepiękna jeszcze nie jest, umówmy się, wymaga ona tutaj drobnych detali i na przykład jakichś nowych budowli. Piszcie w ogóle, czy chcecie, żebym coś zbudował, czy macie pomysł na jakieś nowe budowle. Przypominam wam także o poście na społeczności, on już jest prawda sprzed tygodnia, ale ja odcinka dalej nie nagrałem. Yy, odcinka Q and A, gdzie możecie mi zadawać pytania, ja odpowiem na wszystkie pytania, które mi tylko zadacie, więc jeśli was jakieś treści, yy, jakieś, przepraszam, kwestie nurtują, nie wiem, ile filmów, ile, ile zajmuje mi nagrywanie filmu, czy jak to wszystko jest z montażem, z miniaturkami i tak dalej, możecie mi to wszystko napisać. Na dzisiaj to wszystko, dobrego dnia lub wieczoru, zależy kiedy to oglądacie. Na razie i cześć!